Ulica Pstrowskiego jest już gotowa do ruchu. Uroczyste przecięcie wstęgi oficjalnie zakończyło projekt związany z budową drogi wiodącej przez dawny poligon w Pieczewie, co oznacza, że już wkrótce tamtędy będzie można dojechać do obwodnicy Olsztyna. Efektem ma być ożywienie gospodarcze tej części miasta i wzrost przedsiębiorczości.
To przede wszystkim nowe życie dla naszego miasta, bo te tereny tutaj, przy których się znajdujemy, mają opracowany miejscowy szczegółowy plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie przewidujemy, iż powstanie w ramach tego planu około 2200 mieszkań w zabudowie wielorodzinnej, gdzie powstanie około 200 mieszkań w zabudowie jednorodzinnej, gdzie jest kilkadziesiąt hektarów również terenów przeznaczonych pod różnego rodzaju nieuciążliwe usługi.
Oddanie inwestycji zrealizowanej przy wsparciu funduszy unijnych zbiegło się z jubileuszem 15-lecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej.
To z pewnością przykład, ale tych przykładów w całym regionie warmińsko-mazurskim, chociażby w infrastrukturze drogowej jest bardzo duże i sięga ono naprawdę miliardów złotych. Gratulacje i podziękowania, bo rozwój, zabezpieczanie Olsztyna to również rozwój całego regionu.
My to robimy wszystko dzięki tym pieniądzom pochodzącym z budżetu unijnego po to, żeby mieszkańcom żyło się lepiej. Mieszkańcom miast, miasteczek, większych aglomeracji, żeby jakość życia w Unii była wysoka, żeby nie było różnic między regionami, żeby nie było takich dużych rozbieżności. Oczywiście ten element transportowy, ta twarda infrastruktura zawsze jest mocno zauważalna.
Ja chciałbym Państwu przybliżyć, jak ten projekt wypada na tle pozostałych tych realizowanych w ramach programu Polska Wschodnia. Także jest to jedna z 28 inwestycji, które zostały wybrane do dofinansowania w ramach konkursów, które prowadziliśmy. Dla beneficjentów tych projektów przeznaczyliśmy blisko 2 miliardy złotych. Jest to bardzo duża kwota. A też warto zaznaczyć, że dzisiejsze otwarcie jest 18. projektem, który został ukończony w ramach tych 28 inwestycji. Mamy bardzo wysokie tempo realizacji projektów i ich przygotowania.
Planujemy, że do końca roku spośród tych 28 inwestycji 27 zostanie oddane mieszkańcom miast Polski Wschodniej do użytku.
W wydarzeniu udział wziął m.in. arcybiskup Józef Górzyński, metropolita warmiński, który poświęcił nową inwestycję drogową.
Kiedyś zwracano uwagę, jakie to piękne miasto, jeziora, a teraz ostatnio mówi się, jak tam drogi poprawiono. <laughs> Prawda? Nie? A ja dodaję i nie koniec, i nie koniec. Więc życzę też, żeby ten ciąg dalszy następował, żebyśmy mogli spotykać się w tych okolicznościach często. Ja ze swej strony mogę gwarantować, wody święconej nie zabraknie, także możemy otwierać te odcinki, oby jak najczęściej.
W wyniku projektu powstała droga dwujezdniowa o długości ponad 2,5 km oraz towarzysząca infrastruktura, m.in. chodniki, ścieżki rowerowe, 10 zatok autobusowych z przystankami. Trasa będzie obsługiwać południowo-wschodnią część miasta, a także przeniesie ruch z dróg krajowych nr 16 i 53. Zrealizowane prace mają wartość ponad 53 milionów złotych. 85% dofinansowania zadania pochodzi z unijnego budżetu.
74 lata temu w Europie zakończył się najkrwawszy konflikt zbrojny w historii. W Olsztynie uroczyste obchody zwycięstwa w II wojnie światowej odbyły się na placu Konsulatu Polskiego. Wzięli w nich udział m.in. przedstawiciele władz miasta, województwa, organizacji kombatanckich oraz służb mundurowych.
Zawsze będziemy pamiętać, że to dzięki ofierze krwi tych ludzi, żołnierzy i cywilów, możemy dzisiaj żyć w pokoju. Patrząc z perspektywy czasu na dramat, jaki zgotowała ludzkości druga wojna światowa, rozumiemy, że najważniejszym wymiarem relacji pomiędzy narodami i państwami jest pokój.
Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku atakiem III Rzeszy na Polskę. Od tamtego dnia minęło już blisko 80 lat, a jednak związane z nim wspomnienia ciągle żyją w pamięci weteranów. Wojna całkowicie zmieniła plany pułkownika Wojska Polskiego Marcina Kusa.
Ojciec miał zawieść do dalszej nauki, rozpocząć liceum w Rzeszowie pedagogiczne i zostać nauczycielem. Przychodzi ojciec kolegi, który też był uczniem liceum, że nie jedziemy dzisiaj, bo w szkołach wojsko jest, szykuje się na wojnę i nauki nie ma na razie.
Działania zbrojne były prowadzone na terytorium 40 państw. W ciągu 6 lat wojna pochłonęła ponad 60 milionów ofiar, w tym 6 milionów mieszkańców II Rzeczpospolitej. Kres wojennemu okrucieństwu położyła bezwarunkowa kapitulacja nazistowskich Niemiec, która miała miejsce dokładnie 8 maja 1945 roku. Dla narodu polskiego podpisanie aktu nie oznaczało jednak odzyskania pełnej wolności. Przez blisko 45 lat rolę okupanta przejął Związek Radziecki.
Koniec II wojny światowej oznaczał dla nas tylko częściowy powrót do normalności. Mogliśmy podjąć trud odbudowy kraju ze zniszczeń, ale nie mogliśmy odbudować życia w pełni wolnego.
Dla wielu wydarzenia sprzed 74 lat są znane jedynie z podręczników. Rocznice związane z II wojną światową mają szczególne znaczenie w kształtowaniu świadomości historycznej, zwłaszcza u młodego pokolenia.
Jako kombatanci przekazujemy prawdę o wojnie, prawdę o historii, prawdę o tym, jak było i dziękujemy Opatrzności Bożej, że żyjemy do dziś dnia.
Uroczystemu złożeniu kwiatów pod kolumną Orła Białego towarzyszył występ zespołu wokalnego De Novo.